Uuu, ale flesz będzie, lecimy. Co powiecie na noirowy immersive sim? Do sieci trafił obszerny gameplay z Fallen Aces, który zabiera nas do gangsterskich czasów prohibicji. Eksploracja, walka, skradanie, a to wszystko w bardzo komiksowym i pulpowym stylu graficznym. Wczesny dostęp w pierwszym kwartale przyszłego roku. Paradox Interactive zapowiedziało nową grę i tym samym rzuciło wyzwanie Satisfactory. Według dostępnych informacji to gracze zbudują własną fabrykę, zapewnią jej automatyzację i opracują technologię tworzenia, a to wszystko w trybie jednoosobowym lub w kooperacji. Gra pojawi się na Steam Next Fest. Uwaga, przypominamy, Poznań Game Arena odbywa się już w ten weekend i wciąż dostępne są bilety. Święto graczy przyciągnie producentów gier wszelkiej maści, pojawi się możliwość zagrania w Assassin's Creed Mirage, a także organizatorzy zapowiedzieli powrót Nintendo z kilkoma grami do przetestowania. Zapraszamy.
We have a problem.
Jeśli jesteście fanami retro gier w klimatach Deus Ex czy System Shocka, to miodem na wasze oczy powinien być Core Decay i jego nowy zwiastun. Gra ma zaoferować sporą swobodę rozgrywki, a materiał prezentuje trzy podejścia. Brutalne, społeczne i z przegadywaniem oraz klasyczne, skradankowe, miłego oglądania.
Going in by force.
Polskie symulatory? Kogóż to interesuje? Okazuje się, że sporo osób. Oto Rings of Saturn, mimo przyćmienia przez Starfield, zbiera bardzo dobre oceny. Wcielamy się tam w kosmicznego górnika, a gra kosztuje niecałe 15 zł. Twórcy jasno podkreślają, że zależy im na zachowaniu realizmu. Dobra cena, dobre recki, nieźle.
I was hunting the aspect of your kind.
Pojawiają się plotki mówiące o zawartości kolejnego dodatku do World of Warcraft. Spekulowano na temat piratów, ale teraz światło sceniczne padło na rasę krasnoludów. Spowodowane jest to niezaimplementowanymi achievami oraz większą ilością lore wprowadzonego wraz z ostatnim dodatkiem.
World Tree, locked away in your emerald dream.
Dobra, to tyle na dziś. Do usłyszenia. Hej!